Może mamie w prezencie kupimy nowego smartfona?
Ucieszy się, to weźmy też dla taty.
Inaczej nie może być. Inaczej się nie da.
Teraz w Play wystarczy wybrać abonament ze smartfonem, a drugi smartfon będzie w prezencie.
A dla mnie tylko lakiery, szampony, zimowe opony.
Wybierz abonament w Play ze smartfonem Samsung Galaxy A52s 5G, a drugi smartfon Samsung Galaxy A03s otrzymasz w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jaki lek wybrać, kiedy czujesz ból i masz nadciśnienie?
Wybieram APAP. Usuwa ból i mogę go brać przy nadciśnieniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Boli? Dlatego APAP i wiesz, uwalnia się w 3 minuty.
Boli? Dlatego APAP.
A na intensywny ból pleców jest APAP Intense. To lek z dwiema substancjami. Jednocześnie zwalcza ból i stan zapalny jedną tabletką. I wiesz, działa ponad 8 godzin.
Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
A gdybym był Mikołajem?
Gdybym wiedział, że będzie taka promocja, to bym się nawet ożenił.
Przenieś rodzinę do Plusa i odbierz w bankomacie nawet 1000 zł w gotówce. Oferta z wybranymi smartfonami Oppo Reno z 5G. Plus, wybierz swoje wszystko.
Ale to nie koniec niespodzianek.
Wy też tak macie, że zima szybciej mija wam przed telewizorem?
Tak!
To Polsat Box jest dla was.
Rządzisz!
Dobierz do abonamentu w Plusie telewizję Polsat Box już od 10 zł z rabatem Smart Dom.
Orange Flex dla firm. Świąteczny zjazd z cen. Smartfony i gadżety z rabatem 300 zł oraz 300 GB na 90 dni w prezencie. W te święta przenieś firmę do Orange Flex, pobierz apkę i aktywuj numer.
Jak on, to po swojemu. Jak odśnieżać, to na spontanie. Jak się bawić, to tak, żeby się upiekło. Jak coś ubierać, to ze smakiem i na niebiesko. Jak sprzątać, to w swoim rytmie. A kto wpadnie na gotowe, zobaczy najlepsze święta w życiu. Jak świętować, to tylko z Pepsi.